Sun stays out and
Krabów należy szukać, gdy jest słonecznie.
William's way more tapped than I am.
William był bardziej osłabiony ode mnie.
And lately really been getting dizzy, almost passing out spells.
Kręciło mu się w głowie.
Had me really concerned because all it takes is one wrong move and he's going to fall and he's going to crack his skull open on those rocks.
Bardzo się niepokoiłam, bo mógł upaść i rozbić sobie głowę. Nie chciałabym zostać tu sama.
I don't want to have to round this out by myself. Holy Christ.
Pułapka zadziałała, ale myszy nie ma.
Well, trap went off, but alas, no mouse.
Znowu.
Yet again. Ugh.
I want that mouse. I want that mouse like you'd want some cake. I call him Mr.
Zawzięliśmy się na tę mysz, ale pan wąsacz nas przechytrzył.
Whiskers. And Mr. Whiskers. So for days now, I've been chasing this sucker around.
Wracał po przynętę, dostawał kamieniem i uciekał.
He comes, eats at the same time every night, like clockwork. Every time we trap him, he gets hit, turns around, and we'll reset, and he'll come and hit the trap again.
I tak noc po nocy.
We change it up every day, but can't get this.
Zastawialiśmy ją każdego dnia, ale na próżno.
It's 3 nights that he's hit that trap, and the last 2 nights he hits it every time we set it.
Od 3 nocy szczur myszkuje w pułapce, uruchamiając ją za każdym razem.
Oh, yeah.
We've got a hell of a hike in a couple days.
Za kilka dni czeka nas wędrówka.
Yeah. Be a big score.
Chciałabym go upolować.
I would say it'd be the ultimate score coming on the outs of this thing.
Ja też. To by było ukoronowanie naszych wysiłków.
I'm tired of him taunting us.
Jestem zmęczony i nie chcę wyjeżdżać, nie upolowawszy gryzonia.
You're gonna get this though. Do not want to leave here without this mouse. I said, whatever you do, don't drop it.
Nie upuść.
Levels of energy at this point, it's pretty low right now.
Mieliśmy bardzo mało energii, bo głodowaliśmy.
I think it's just whatever stage of starvation our bodies are currently in. If I get it to the grassy knoll, that's all I'm going to have in me.
Donieśmy kamień do trawy. Brak mi sił.
Mr. Whiskers, I think he's bigger and bigger than I thought originally.
Pan wąsacz jest większy niż sądziłem.
I thought he was little.
Zwłaszcza, że go podtuczyliśmy.
The way he's escaping my trap, I think he's good size.
Byłoby miło zjeść mięso.
Obviously, we fattened him up like a little pig now. Gosh damn, it would be good to get some red meat in the system.
To już sprawa osobista.
I'd eat my right arm at this current time.
This mouse now, it's like a personal vendetta against it.
Muszę ją złapać.
It is. What's at stake for me if I don't get him is that I'm a failure, and that's just not gonna happen.
Nie poddam się i nie poniosę porażki.
It's better kill that mouse.
Zabijmy tę mysz.
That's all I can say.
Mr. Whiskers is time to die.
Przyszła pora na pana wąsacza.
This is it. It's our day.
To nasz dzień.
We need to eat. This is about getting to the end and our odds really aren't looking great if we didn't catch the mouse overnight.
Musimy coś zjeść, ale mamy spore szanse, żeby nocą złapać mysz.
Well, it's time to check out my rock.
Idę sprawdzić pułapkę.
I want that mouse. I want to get a little piece of rat love in my system.
Potrzebowałem mięsa.
Oh my God, we got him.
Dopadliśmy go.
Is dead.
Nie żyje.
We got Mr. Whiskers, dude.
Oh yeah!
Holy.
Oh, that's a big,
Ah!
Ale wielki.
Jesus, that's a big, oh my.
That's a big ass rat.
Spójrzcie.
Look at that.
It's gonna be tasty, tasty good.
Będzie smakowity.
How good did it feel to open that rock up and see a
Ale się ucieszyłem, kiedy podniosłem kamień.
Oh man, straight
freaking big fat mouse?
Zemściliśmy się.
vindication. It looks smoked and juicy.
Wygląda na ładnie upieczonego.
Yeah. Do a little cheers.
Smacznego.
Yeah, cheers.
Cheers, Mr. Whiskers.
Dziękujemy, panie wąsaczu.
Oh,
Chicken.
Jak kurczak.
yeah.
Yep. <laughs>
Damn.
Boże.
Oh my God. Mouth watering.
Z rozkoszą wyciągałem resztki z pomiędzy zębów.
I'm gonna enjoy picking that out of my teeth for the next 3 days. I don't give a
I would have never thought that rat would taste this delicious.
Nie sądziłam, że szczur może być taki smaczny.
I can literally feel it absorbing into my body.
Czuję, jak wracają mi siły.
Finally, a red meat score.
Czerwone mięso.
That's right, Mr. Whiskers.
Yeah.
A big fat rat right there.
Bardzo musieliśmy upolować tego tłustego szczura.
We needed it bad.
I'm very happy that we have finally conquered this rat together.
Cieszę się, że go pokonaliśmy.
We've been together 24/7.
Ja i William cały czas się wspieraliśmy, co mówi o naszych charakterach.
We've been able to support each other along the way. And I think that in itself speaks volumes about both of our characters. Nothing but up from here.
Damy radę.
Yep, that's right.
Last time in this dank, awful place.
Ostatnia noc w tej zatęchłej grocie.
It's day 21. I can't wait to get the hell out of here.
Nie mogłam się doczekać chwili, kiedy stąd wyjdę.
I think I'm going to take this little bit of water with us,
Wezmę nam zapas
Okay.
just in case we get the dry mouth.
wody, na wszelki wypadek.
The sun, this is going to be scorching. Hopefully we don't have any problems with dehydration or injuries along the way, but nothing will stop me.
Zapowiadał się upalny dzień, więc chciałam uniknąć odwodnienia. Zamierzałam przeczołgać się przez linię mety, jeśli będzie trzeba.
I will crawl my ass across that finish line if I have to.
One thing that I picked up in the military is if you don't take care of your feet, then you're doomed, man.
W wojsku nauczyłem się, że należy dbać o stopy, dlatego z moskitiery zrobiliśmy sobie buty.
So plan now is to take my partner's mosquito net and make some shoes. I think we're right here.
Jesteśmy tu
I
Yes, indeed.
i musimy dojść na północny zachód przez dżunglę.
want to head northwest through the jungle. Got a little waterway to maneuver.
Po drodze czeka nas przeprawa.
Yeah. Cool beans.
You ready for this long hike?
To długa droga. Jesteś przygotowana?
Born ready for this, I think.
Me too.
Urodziłam się gotowa.
Okay, let's do it.
To chodźmy.
Let's get out of here.
William i Ashley musieli przeprawić się przez dżunglę, by dotrzeć na przeciwległy kraniec cypla, unikając skorpionów i węży. Później musieli pokonać gorące piaski i ostre skały na płyciznach, gdzie miała czekać łódź.
Wow. This is a hot, humid, thick-ass jungle.
To wilgotna i zatęchła dżungla.
It is. I mean, the shade is good, but there's not a breath of wind in here, and the ants and the thorns.
Cień jest przyjemny, ale brakuje przewiewu i mrówki dają się we znaki.
Gosh, damn the thorns.
Trzeba uważać na kolce.
There are a lot of thorns right here.
Ouch. Oh. These thorns grab onto you.
Zaczepiają się o ciało i wbijają w skórę.
They sink into your skin and pull your skin. They are no joke.
Got some sharp rocks at the very bottom.
Na dole są ostre kamienie.
No good.
Feeling the lack of sleep.
Dobija mnie brak snu.
Oh.
Depleted system is making this journey a lot more treacherous.
Osłabienie utrudnia nam wędrówkę.
Ow! Treacherous terrain.
Zdradziecki teren.
Ouch. God damn it.
Oh.
Man, finally back on the beach.
Wróciliśmy na plażę.
Yeah. Sun is brutal.
Słońce praży.
Scalding.
Looks like our waterway.
Chyba musimy udać się tam.
Oh yeah.
We got an opening there.
I believe you're right.
No to w drogę.
Let's do it.
All right, hell yeah.
Let's do it.
Well, be careful, it's treacherous.
Uważaj w wodzie.
Rocks, big rock.
Kamienie
Walk into the water, the rocks, brutal on the feet.
dały nam się we znaki.
See a good path, I think.
I'm just gonna scamper through this like
Przepełznę jak leśne stworzenie.
Okay.
some sort of little woodland creature. This extraction, it is just exhausting.
Wędrówka była wykańczająca.
They're sharp, sharp rocks.
Szliśmy po ostrych kamieniach, które wrzynały się w stopy i nogi.
And if they don't cut your feet, they'll cut your legs, they'll cut everything.
Doing great, doing great, Ashley.
Świetnie nam idzie.
There. What next now?
Co teraz?
Got deep water, gotta be here.
Głębina.
I followed the map.
Oh, there's a
Nasza łódź.
hell yeah! Yeah!
Being a mom, I came out here because I needed to do something for myself.
Podjęłam wyzwanie, by zrobić coś dla siebie.
Oh my God, we've made it.
Udało nam się.
I can definitely say now with 100% confidence that I am the badass that I have always believed I am.
Teraz mogę sobie powiedzieć, że jestem zuch dziewczyna, za jaką zawsze się miałam.